Centrum Kultury i Rekreacji Wiadomości. Poezja Wisławy Szymborskiej w Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Seans filmowy Kina Niezależnego dla młodzieży z Centrum Kształcenia Ustawicznego oraz kolejny seans w kinie Centrum Kultury i Rekreacji. Spotkanie z podróżnikiem. A w sporcie zakończenie drugiej ligi koszykówki, Amatorska Liga Koszykówki rozpoczęła rozgrywki, wyniki z ligowych parkietów oraz wynik meczu sparingowego piłkarzy Korony i Avii. 11 marca bieżącego roku w sali audiowizualnej odbył się wieczór poezji Wisławy Szymborskiej. Program przygotowany został przez panią Leokadię Łopusiewicz, a wiersze zaprezentowali członkowie zespołu Fermata Live. W prawie godzinnej prezentacji znalazły się te bardziej, ale i mniej znane utwory poetki, przedstawione w bardzo sugestywny, nieraz zabawny sposób. W poniedziałek 11 marca zostały wyświetlone filmy w ramach Kina Niezależnego. Tym razem seans obejrzała młodzież z Centrum Kształcenia Ustawicznego we Wschowie. Natomiast w piątek w ramach Kina Centrum Kultury i Rekreacji wyświetlony został film Idy Marcowe w reżyserii George'a Clooney'a. Po raz pierwszy po festiwalu Stodroga zaprezentowali się podróżnicy w ramach comiesięcznych spotkań. Tym razem gośćmi Stowarzyszenia Twórcze Horyzonty byli Katarzyna i Andrzej Mazurkiewiczowie z Warszawy. Goście zaprezentowali pokaz Zaskar szlakiem himalajskich karawan. W przygotowaniu są już kolejne pokazy, a najbliższy odbędzie się 13 kwietnia bieżącego roku. Koszykarze WSTK zakończyli drugoligowe rozgrywki. Z uwagi na wycofanie się kilku drużyn nie ma potrzeby rozgrywania turniejów barażowych, które wyłoniłyby spadkowiczów. Tak więc nasz zespół utrzymał się w tej kategorii rozrywkowej, ale czy wystartuje w przyszłym sezonie, zadecydują najbliższe miesiące. Niestety pożegnanie z ligowymi rozgrywkami we Wschowie nie wypadło najlepiej. Drużyna WSTK przegrała ten pojedynek wyraźnie i zasłużenie, pomimo dobrego otwarcia w pierwszej kwarcie. Potem było już tylko gorzej. Dwie kolejne wyraźne przegrane kwarty spowodowały, że nasz zespół był tłem dla gości z Kłodzka. Niestety grający trener nie spełnia jak na razie pokładanych w nim nadziei i niestety nie wyciąga wniosków z gry swoich koszykarzy. Drużyna straciła już nawet ambicje lepszej gry i dobrze, że sezon dobiegł końca. Podsumowanie rozgrywek już niebawem znajdzie się na naszej stronie. Z dziennikarskiego punktu widzenia WSTK Doral Nysa Kłodzko 70-83 w kwartach 22-17, 13-25, 18-27 i 17-14. Najwięcej punktów dla WSTK zdobyli Chodkiewicz i Jaworski po 18, a dla gości Cieśla 27.
Amatorska Liga Koszykówki rozpoczęła rozgrywki. Pierwszy turniej odbył się w niedzielę 17 marca, a oto wyniki. Mali bez nazwy 48-42. Nieślubne dzieci Jordana bez nazwy 55-52. I w trzecim, ostatnim pojedynku Mali Nieślubne dzieci Jordana 57-26. W tabeli po pierwszym turnieju na pierwszym miejscu Mali z dwoma zwycięstwami, Nieślubne dzieci Jordana z jednym zwycięstwem i zespół bez nazwy jak na razie bez zwycięstwa. Drugi turniej odbędzie się 7 kwietnia w sali sportowej Centrum Kultury i Rekreacji przy ulicy Moniuszki. Grały również grupy młodzieżowe. Młodziczka swój mecz rozegrała awansem w dniu 14 marca. Korona Wicho Jelenia Góra 93-26 w kwartach 26-12, 24-5, 24-3 i 19-6. Najwięcej punktów Stasiak 22, Kowalczykowska 21 i Dul 14. Dla gości Karkosz 16. Grali również kadeci. WSTK Gimbasket 65-59 w kwartach 11-16, 15-15, 10-20, 29-8. Najwięcej punktów dla WSTK Chałupka 18 i Kurkowiak 15. Z uwagi na odwołanie pierwszej kolejki rundy wiosennej piłkarze Korony rozegrali mecz sparingowy z Awią Siedlnica. Ten szkoleniowy mecz zakończył się zwycięstwem Wschowian 10-2. Już w najbliższą sobotę nasi piłkarze powinni zaprezentować się przed własną publicznością, ale czy dojdzie do tego meczu, zadecyduje pogoda i Lubuski Związek Piłki Nożnej.